Siema, siema, zapraszam na sklep Genesis, link macie w opisie. Tam z kodem PLAGA dostaniecie dziesięć procent rabatu na wszystko, co chcecie sobie kupić. Myszki, klawiatury i różne takie. Sprawdzajcie, link w opisie.
Lubisz oglądać shoty z roleplay? To pamiętaj, że streamuję codziennie od poniedziałku do piątku na Facebooku. Wow! Ale impreza! Wow!
Nie mogę, nie mogę.
Spokojnie, już
Wow!
Zdrajco!
Dzisiaj jest mega event urządzany, bo nie wiem, czy pamiętacie, a pewnie nie pamiętacie, ale na początku serwera Crime dostał możliwość taką, że mogą sobie wynająć auto do napadu, które im będzie pomagało w ucieczce. I właściwie do tej pory nikt nie skorzystał z tej możliwości i to ogłoszenie dalej wisi na, na tych, na, na Discord Crime. W sensie każdy, każda, każda organizacja przestępcza oficjalnie, oficjalna może z tego skorzystać. Nikt z tego do tej pory nie skorzystał. I ja dzisiaj z tego skorzystam, z uwagi na to, że mam urodzinki i, <clears throat> i zrobię sobie taki prezent na urodziny. Za hajs firmowy oczywiście. <clears throat> No. Przypominam tylko, że każda oficjalna organizacja może skorzystać z tego auta do napadu, ale nikt nie korzystał do tej pory, więc będę pierwszym.
Tak, tak, ja. Koszula w kropki i żółty B F to ja.
<clears throat> To będzie fajny napad.
Oczywiście D M ode mnie skopiował kolor.
To będzie naprawdę fajny napad.
Tak, kontendera.
Nie, to, nie.
Powodzenia dla policji, tam powodzenia. Mam nadzieję, że potraktują to jako, jako pewnego rodzaju event, a nie, że tam wiecie.
Co to jest?
Co to? Kto to?
Ej, to ja, dzień dobry, cześć.
Skąd to masz?
Skąd ty to masz?
Ja wynająłem od znajomego.
Stary, wiesz, że to jest pięcioosobowe?
Co, co stary ma tam?
I spokojnie, spokojna głowa. Tak.
Jest. Ja też chcę.
Skąd masz?
Ile to kosztuje? Wynajem tego kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Skąd?
Na jeden napad.
Fantom.
Że co?
Pięcioosobowy
I ta, ładny. I co, co wy jesteście brązowi?
Iloosobowy? Pytaj się.
E, no pięcioosobowy, ale wy chcecie siedzieć tam z tyłu, to kurwa się pierdolnie i spadniesz.
Ja mogę siedzieć z tyłu.
To jest piękne!
Event jest wjazd zrobią. Nie, no nie mogą tak. I dobra, generalnie plan jest taki, że zrobimy normalnie napadzik, ale w trakcie pościgu ja wam ten wjadę i pomogę tym autem.
Co to jest?
<clears throat> Będzie śmiesznie.
No chyba, chyba nie.
To będzie zajebiste.
Tak, będzie, będzie fajnie.
Chyba nie.
Tu się wywiesi krzyż z policjantem na górze przywiązany.
I...
Nie, ja biorę gitarę i idę na dach.
Pamiętasz, jak w Mad Maxie było, jak
Wynająłem, wynająłem.
Nie zadawaj zbędnych pytań.
Tutaj krzyż z takim gościem, no nie?
A na konwój to można wynająć?
A na konwój to nie bardzo, już bez przesady, ale no. No, powiem tak.
Jakby to wyjechało.
Stary, to mogę wziąć gitarę i iść na dach? Jak w Mad Maxie?
Nie wiem, czy nie spadniesz, nie? Ale z tyłu możesz siąść. Zobacz, jak się z tyłu fajnie siedzi. Tam z gitarą się zmieścisz akurat.
Wszyscy do tyłu.
<laughs>
Nie wsiadaj się. O, ktoś inny się przesiadł.
O, no i fajniutko, widzisz?
Co jest?
Trójka z tyłu.
Ciekawe, czy z długi tu można strzelać.
Ej, a jeżeli samochód będzie jechał, no nie?
No.
To nie będzie tak, że on ich zrzuci tam z tyłu?
Prawdopodobnie spadną, ta.
Ciężko.
Jak coś ich...
Motor. Nie wiem. To jest...
Motor. Z klamki można.
Co jest? No z klamki to wiem, że można. Ale to jest długie, ciekawe.
Zapeka się na pewno.
No i co? I ekipa napadowa, ekipa dojazdowa, ekipa dojazdowa dojeżdża fantomem, ekipa napadowa, no to co uważa, to bierze, nie? I tyle. Tylko się umówimy, musimy umówić na dobrym miejscu, a dobre miejsce jest tam, jak się jedzie z L S na Sandy autostradą, to wjeżdża się na ten taki wiadukt wąski, to wjedziecie na ten wiadukt, przejedziecie prosto, a my pojedziemy czołówką w pościg. I po prostu zobaczymy, co tam się stanie.
wow, U mnie kurwa stać.
Dobra, to ja chcę do środka.
I dobra, to... A gdzie jest pająk?
Nie, nie, nie. Nie, nie ma pająka, był o trzynastej i dosłownie wyparował.
Nie
Dobra, to diabeł, dobieraj ekipę, wszyscy na czarno, ogarniamy temacik i jedziemy. Oj, będzie niezły Meksyk. No. <laughs> Ojci, ojci. Ja to jestem do tej pory w szoku, że nikt nie skorzystał z tego auta, nie? Naprawdę, że nikt z niego nie skorzystał. Jestem in shock. W sumie ja też nie korzystałem bardzo, ale takie miałem założenie, że korzystam dopiero jak ktoś inny skorzysta, nie? Ten event jest jednorazowy, czy co jakiś czas jakaś oficjalny grup może? Tak, mogą co jakiś czas. Ale myślę, że nie częściej niż raz na dwa tygodnie. Tak, żeby to było rozsądne, nie? Jak policja na to zareaguje? No chcę zobaczyć.
W dupę G M C nas goni.
O, kurwa.
Mamy rozwalone ciemciato.
Dobra, jak to będzie duży pościg, to zrobimy plan bez napadu po prostu.
To już jedziemy na Sandy, bo to będzie duży pościg.
No ale nie, pokręć się tak, żeby był, wiesz, żeby dużo za was, za wami aut jechało, tak żeby dobrze wykorzystać te miejsca.
Mieliśmy czołowe z
W sensie silnik się dymi. Bardzo, bardzo się dymi.
Cholera, no.
To może się pozbędziemy szybko tego G M C, póki jest samo.
No póki jest samo, to lepiej zgubić, no.
Osa, powiedz gdzie jesteście, to dojedziemy do was.
E, motel ten naprzeciwko banku, co zawsze robimy.
Jedziemy.
Dobra, chyba uciekliśmy. Jakimś cudem im chyba uciekłem.
Ładne zdjęcie. <laughs> I ten uśmiech taki.
Tak, oni nas teraz F sto pięćdziesiąt.
Dajcie znać, jak będziecie w miarę blisko. I pamiętajcie, żeby nas osłaniać, nas jest tutaj dwóch. Jak nam poprzybijają opony, to jesteśmy Panzo. No ten wiak po prostu jedź na ten, na Sandy normalnie autostradą, tak jak zawsze.
No właśnie autostradą nie pojadę, bo nas pitują od razu. Jadę drogą od La Fuente i ewentualnie tam skręcę zaraz.
No tak, chodzi o to, żebyś wjechał na ten odcinek autostrady, który jest na wiadukcie. Wzdłuż więzienia.
Dobra, Już nas pitują, już nas pitują.
pitują
W drzewo wleciał!
Próbuj tam wjechać.
Poddajemy ich teraz.
O nie.
Jedź, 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 jedź.
Dobra, nie poddajemy ich.
Spróbuj wjechać, spróbuj, spróbuj.
Na odbijaniu konwoju to by... Znaczy na odbijaniu konwoju inwertowego to było za dużo.
Radiowóz, który zderzył się pionowo z lotów z drzewem, jedzie za nami.
Weź mi go ten, wiecie co z nim ten.
Dajcie znaka, jak widzicie na ten, ten wiadukt.
Jasne. Ciśniemy autostradą.
Ja będę jechał moją prawą stroną, czyli waszą lewą. No to uważajcie, żeby nie wpaść czasem. Bo jak wpadniecie mi pod koła, to uff.
Debil.
Co?
A nie, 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 nieważne, jednak przejechał. Już myślałem, że się zablokował w wąskim przejeździe, no. No nie wiem, ten chłop jest... A.
No, na tym to polega, żeby to nie ułatwiało ci napadu jako tako zarobkowo, tylko żeby dawało ci zabawę.
Jesteśmy niedaleko.
Cenie tego napadu. Że co chodzi?
Jest.
Kreciaki. To wy?
Stary, stary, tu, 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 tu!
Cholera, to jest pościgów od cholery!
No!
To nie,
O!
Kurwa, nie ten wiadukt!
Dobrze, dobrze!
O Jezu!
Będziemy ich poddawać.
Zjebali miejscówkę, zjebali.
Zatrzymaj pojazd!
Strzelają.
Strzelają do nas. O kurwa. O nie.
Mamy dwóch poddanych.
Mamy dwóch poddanych.
Jedziemy pomóc im.
Nie strzelajcie na raz.
O nie. No zjebali, nie tą autostradą pojechali w ogóle. Kurwa no. Taka by była zabawa. Całkiem nie tam pojechali.
Policjanci G M C
Gdzież mi nie powiedzieli, że są już blisko.
sto pięćdziesiąt
Podchodzą, dobiegają.
Kurwa no. <laughs> Ja pitole. Tak, zaprzepaścić. Ajajaj, całkiem nie ten wiadukt, chłopaki, całkiem nie ten.
Jakby wjechał, to by nas tam zdoili. G M C siedziało mi na dupie.
Od górki do was celują.
O kurwa, uciekam w dół!
<laughs> Jak ucieka.
Przesuwajmy się w stronę autostrady, bo tutaj otoczą nas, już nas otoczyli.
My będziemy ciągle w ruchu tym kamszotem.
Ja
Weź, musi ktoś mnie zmienić, bo jak ja go chwycę, to go nie puszczę.
Po co go chcę chwycać?
Pokaż mu iść po prostu.
Macie policjantów za drzewem tym takim wysokim od strony Sandy.
Dobra, ja go, ja go wezmę.
Za wami na plecach macie policjanta, który jest...
Nie, nie Ja go wezmę.
O kurwa.
Widzę go.
Coś ty mi zrobił, chłopie. Halo. Ty. No kurwa, worek na głowę mi założył. Stary. Ty, ty nie świruj. Kurwa.
Wór na głowę mi założył, no kurwa. Co za gość.
Dobra, Camacho drugie, podjedźcie tu. Jakbym wjechał na wiadukt, już byśmy nie zjechali. Naprawdę.
Dobra, wiem, wiem o co ci chodzi. Ej, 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 dobra, ej, o! Wiem co! Weź ich pozakuwaj i każ im siąść z tyłu. Wow.
To jest plan.
Nie. To jest plan.
Dobra, ten.
Na pewno nic nam nie zrobią wtedy.
Ja tam z nimi siadam z tyłu. Poczekaj.
Trzeba mechanika z oponami wezwać, bo to lipa jest. Cholera, no.
Coś do auta jeszcze.
Czekaj, lecę, lecę, lecę już.
A, dobra, dobra, już siadam.
Dobra. Ile za to zapłaciłeś?
Ćwierć miliona. Na jeden wieczór.
Boże, Moje wypociny.
Nie.
No to dzisiaj trzeba się wybawić tym.
To jest tylko wynajem?
Tak, to jest tylko wynajem.
Dobra, jeszcze miesiąc będziemy mieć taki.
Ile takie na własność?
Nie mam pojęcia, czy są w sprzedaży w ogóle, chyba nie.
Ej, dziku, trzeba odezwać się do, do Staszków, może skręcą nam takiego.
Na pewno. Na pewno.
Wiesz, oni z tym czołgiem kombinowali, ale im się nie udało, to ja bym nie ryzykował.
Jak to lata wszystko.
Jo, się obawiam, to nie był lokalny jeden z nich.
Choć może ciężarówkę będzie łatwiej.
Co, bo policja? O kurwa.
Ciężarówki zabiorą ci czołg.
No policja za nami wróciła.
Stary, jadą za nami.
Nie gadaj. Kurwa.
Ej, to ja dawaj stary, odwracaj się i w nich wjedź po prostu.
Da,
To mogą nas gonić, no.
No co się...
Dobra, to ja tu w lewo skręcam, będę nakręcał. Postaram się.
Na ręcznym.
Prawie, prawie.
O nie. Cholera, nie ma lekko. Ciężko się tym nawraca, w ogóle skręca.
Może my odbijemy gdzieś, żeby policja za nami poleciała, a ty się ustawisz gdzieś.
Dobra, dobra. Wjeżdżam na autostradę i będę na tym długim moście wzdłuż doków. Tam jest dobre miejsce.
Policja za tobą pojechała.
Gdzie będziesz?
Stary.
O cholera, jadą za nami. Wjechałem na wiadukt na autostradę w lewo i jedziemy tam w stronę doków autostradą.
Wow.
<laughs> Co tu się dzieje?
E, Na ciebie, ale
Nawala to cena?
Dobra, to teraz Masz mój numer telefonu, stary?
nas.
O, na pewno, oczywiście, że mam, ale tu motor ze mną siedzi, więc luz. Motor może powysyłać jakieś tam te live'y.
Ta, ja też potrzebuję. Się na mnie wzięli.
To się zawróć, Orzeł, bo ty
Tak, wysyłaj. Tak, tak, ja się zawrócę, jak tylko przejadę już całą długość.
No
Dobra, mówiłem jak coś, bo go gonili i pojechał zupełnie od nas w drugą stronę, tak.
Orzeł, dalej w stronę Seula jesteśmy.
No, No, dobra, widzę.
Dobra, i daj
Ojej, oj. To jest świetna zabawa. Ale czuję, że pójdę na długo do więzienia. O kurwa, nawet betoniarkę zepchnęło.
Stary, jedziemy tam już.
Ścigają was?
I to dużo.
O kurwa, dobra, jedźcie tym, tym dobrym pasem ruchu, ja będę po waszej lewej, mojej prawej.
A my ta na ten most mamy wjechać, tak?
A, no, no, mostem, mostem, ja już się wracam tym mostem.
Tym takim niepoprawnym mamy jechać, czy
Nie, wy jedziecie swoim pasem, ja będę jechał pod prąd z wami.
A, no, no dobra, okej.
No chyba będą brali się do pitu.
Daleko macie?
Ta, pitują.
My jesteśmy na tym drugim moście, jakby co. Ale mogę jechać w waszą stronę, jak macie daleko.
No.
Wysłałem motorkowi, gdzie jesteśmy, niech cię zaznaczy.
Pitują drugiego Camacho.
Są na moście, są na moście już.
Dobra, jestem na moście, wjechałem, uważajcie. Lewa strona moja.
Wow, Camacho!
O chuj.
Wow! Wow.
O kurwa.
Gonią was dalej chyba, tak.
Orzeł, jedź pierwszy.
Stary, nawracaj.
No wracam, jadę pod prąd teraz. O nie, nie tu.
Nie. O kurna, jak im wiedziałem w dupę, to też może być śmiesznie.
O kurwa.
Psujcie się.
Orzeł, wracaj.
Dobrze!
Wow!
O kurwa. Co tu się dzieje? Ja pitole. Takie urodziny to ja rozumiem, no.
Jadą, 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 jadą.
Znowu dwóch poddanych.
O kurwa! O nie! Nie! To nie hamuje tak bardzo, cholera! O, o kurwa! Nie.
Policjanty rozjechali!
Jeden policjant został potrącony.
Jeden
O nie. Dam mu rewa, bo to jest Meksyk jakiś, nie?
Nie.
Co tu się dzieje? Sorry chłopaki, ale to nie hamuje tak szybko, kurwa no.
Da, da.
Naprawdę, już hamowałem tam z górki.
Coś negocjować po prostu im wypuszczali.
Policjanty się zbiegają.
Nie no, zostawcie ich, zabieramy się stąd. Myślę, że oni tak tu mieli taki Meksyk, że ja pierdolę. Jak tam jeden poleciał do góry. Kurwa. Ja jeb. Ale akcja. O kurwa.
Pucha, gdzie ty biegniesz?
Ojej, oj. Wszyscy już są popakowani?
Tak, jedziemy.
Tak.
Tak, zjeżdżamy stąd, panowie, zjeżdżamy.
Nie, Pucha, gdzie jest Pucha?
Pucha u mnie.
W samochodzie.
Dobra, jedziemy.
E, celuję do nas.
Spoko, spoko.
Nie, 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 jest tam.
Jestem, jestem w innym aucie.
sześć plus dwa w tym.
Nie, no to jest taki Meksyk, że aż Meksyk, że aż szkoda ich tutaj zrobić cokolwiek, nie? To jest O P auto.
Dobra, już koniec mu do policjantów, bo już wystarczy.
Serio mógł krzyczeć do policjantów? Kurwa.
No, Camacho siedzieliśmy, no.
No dobra, ale no wiecie, ja myślę, że oni tak już mają traumy do końca życia po tym, co tu się stało.
Przynajmniej będą krówę gonić.
Poprawne.
O kurwa.
O, kolczatki mogą być, wyhamujcie.
Uwaga, mogą być kolczatki. Są, są,
Są kolczatki.
Są kolczatki.
Teraz z prawej.
No, tu nie ma kolczatek? Nie.
Co jest?
Ty wsiedli i odjechali.
Czemu wy wysiadacie? Kurwa, jedziemy chłopaki, go!
Bo to było dwóch rozstawionych.
Lepsze jest to, że jak uderzysz w auto, to praktycznie tego nie czujesz. To kurwa tak po prostu leci jak przez masło.
No bo widzisz, no to jest tak wszystko skonstruowane, że po prostu od razu wjeżdżasz tak jakby na to i dlatego nic nie czujesz.
Mega efekt. Tak. Mm, kozak, kozak, naprawdę. No dobra, to co? Lecimy na lotnisko.
Jest, jest.
Chce ktoś się jeszcze bujnąć na lotnisko, czy już nie?
Samochodem?
No przejedź się, przejedź.
Bujność na lotnisko? Ta, ta, no, jeszcze nie
Nie.
<laughs> Jak mu się wjebał? <laughs> No co? Za późno.
Jak to jeździ?
No tu ma mega przyspieszenie.
Jedź, jedź.
Ja pieprzę.
Pierwszy.
Trochę przesadzony ten tir.
A, dupnij, ale tak bokiem się staraj dupnąć, nie centralnie. Zobacz, co się stanie.
Wiem, wiem.
<laughs>
O kurde.
Oj, ja pitole. Uuu.
No dosyć zabawnie lata.
Centralnie Sand Kinga, centralnie, centralnie.
Uuu. O cholera. Po dokładkę jeszcze przyleciał.
Ciężarówką.
Duże lotnisko sędzi.
Okej.
No fajno, fajno. <laughs> Nie powiem, że nie.
Może wszystkich starów zaprosimy do zdjęcia.
Nie, nie usuwaj, Roman już słod wysłał. Co?
Poprawny.
Nie.
Poprawnie.
Kozak jeździ, no. Nie powiem, że nie.
Stawcie ładnie te Camacho po boku.
Cholera. Weź to auto cyk, znaczy zdjęcie cyknij. Takie coś jest. Ładne, ładne.
A żeś troszeczkę blisko podczytał, dobra. No i git.
Może kraty też zapro... Ale w sumie. Zanim dojadą.
Ja już-
Wyślij im po prostu zdjęcie.
Tak, wyślę, ja już zrobiłem jedno.
Myślę z piskanem.
O, Roman chce się ten, podjąć wyzwanie? Nie wiem, niech napiszcie mu, że mi napisał na Discordzie, czy chce odgrywać to zatrzymanie tego, bo ja już planuję to schować. Ale jeżeli chcę zrobić akcję zatrzymania, to mu nie będę psuł. No, jeżeli chcę zrobić taką, wiecie, typowe polowanie, to ja,
Długo jeszcze to zdjęcie będziesz robił.
Ja mówię, że zrobiłem już.
Ja jestem za, tylko ja nie chcę psuć bardzo. Znaczy nie chcę przesadzić.
Ta, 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 za moment, za moment, za moment.
Co już nie było?
Roman do mnie napisał. Nie chowaj, fajne to. Roman mi napisał, żebym nie chował.
No to Miller, kurwa.
Ej, dobra, mam dobre i złe wieści.
Mm.
Dobra jest wiadomość taka, że pan od najmu powiedział, że mamy tym jeździć, aż, y, y, aż się zepsuje.
Oho.
A zła wiadomość?
O, no, zła wiadomość jest taka, że podejrzewam, jak nas policja spotka, to mamy przejebane.
To to nie problem.
A to, to nie problem.
O tym, co się stało. O.
Aha, że my mamy tym jeździć dalej, tak?
Nie, bo ten, na, ten wynajmujący powiedział, że spokojnie możemy jeździć, tylko ja mówię, że to kłopotliwe będzie.
Ty, zrobiliście sobie już zdjęcie?
Tak.
Romanowi nie przeszkadza luz.
Mamo, i ma.
Yy, każda grupa przestępcza może wynająć te auto od czterech miesięcy już.
Nie no, jak ja będę prowadził, to szybko się
To nie jest nic, co ja zmyśliłem, naprawdę. Zedytowałem tylko cenę na wyższą, bo kiedyś to było dostępne za pięćdziesiąt tysięcy.
To jest On zapłacił.
Kiedyś to było dostępne za pięćdziesiąt tysięcy, zmieniłem cenę na dwieście pięćdziesiąt, biorąc pod uwagę to, co się dzieje z ekonomią. Po prostu firmy dużo zarabiają. Ale żebyście,
Ty już nie przesadzaj, co?
żeby nie być gołosłownym, dwudziestego siódmego stycznia dałem ogłoszenie na ten temat.
No.
Ładnie.
dwudziestego siódmego stycznia.
Sam odbiję, lecę.
Proszę bardzo. To nie było, że to jest tylko dla mnie. dwudziestego siódmego stycznia było napisane ogłoszenie, że można wynająć sobie takie auto z kierowcą. I jedyne, co zedytowałem tutaj, to jest cena, bo było pięćdziesiąt tysięcy, wtedy był start serwera i mało kto miał pięćdziesiąt tysięcy, nie było nawet napadów na banki, był tylko na jubilera.
Co, jeszcze jedna rundka po mieście?
I nikt od tamtej pory nie wynajął, a każdy miał możliwość z oficjalnych grup.
Jeszcze Pół komendy do nas
Tak tylko dodam, żeby nie było.
Co przyszedł?
wyjechało.
Tak, pewnie tak. I ty motor weź, pojedź, może się przebierz, co?
Nie.
Tak, wypadałoby.
Bo jesteś niedaleko.
Miller, kradnę ci korwetę.
Radioczek.
O, są, są, są. Widzę ich, jadą na Seul.
Tylko nie mnie.
<laughs> Ej, stary, stań naprzeciwko nich i będzie taki, wiesz, pojedynek.
Ale my jedziemy za nimi właśnie.
No, uciekają chyba.
Przed nami są.
Chyba już mamy czarny na sobie.
Ewidentnie.
Nie,
Pierdziele, zjeżdżam.
O kurwa.
Za to nawet mogę pójść siedzieć. <laughs> Nie boję.
Nie, mamy, widzę rajotkę.
Rajotko odleciało, są z tyłu!
O kurwa.
Riot nas ściga.
Chyba nas gonią.
Wydaje ci się.
Tujo.
O!
O kurwa.
Co się stało? Latało!
Dawaj, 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 gaz, gaz, gaz.
Rajotka? Znowu będzie latała.
Wow! Ale impreza! Wow!
Nie mogę. Nie mogę.
Spoko, Rajotka znowu.
Wow!
Zdrajco!
To jest. Strzelają, strzelają, strzelają po oponach, za peka!
Wow, walą do mnie! O kurwa!
Apek!
Nie mogę się powstrzymać, żeby w Camacho nie uderzyć.
Osłaniać.
Bo musimy się zatrzymać, już ledwo jedzie, chłopaki.
Nie mam trzech opon.
Trzech opon nie ma, zostały nam trzy.
Radiolka przy nas jest.
O kurwa.
Ej, bo nasi balą.
Yy, Rajotka ma A P K jak coś.
Ojej, oj.
Dobra,
Naszy będą
Ej, stary wybuch.
trzymajmy się razem.
Nie no, nie wybuch. Żartowałem.
Zostały jeszcze trzy opony.
Co ty gadasz, że Camacho jest obok ciebie radiolka? Co ty gadasz tym?
No byli obok nas.
O cholera, my tu zostaliśmy bez opon, ja to porzucam, chłopie, to nigdzie nie pojedzie.
Strzelają do was dalej?
Dobra. Trzeba ogarnąć coś.
To jadą tu, stary.
Jesteśmy tam, gdzie staliśmy, jakby co. Dawajcie tu do nas, cholera, bo my to musimy zrzucić już. Tu kurwa trzy opon nie ma.
Kto biegnie tam? A, źle biegniecie.
Ta, tylko oni Camacho nie mają.
Strzelają do was.
To musimy furę załatwić.
Strzelają do was, Biegnijcie, a nie stoicie. Się patrzycie.
Kurde, mówię pomiędzy domkami.
Nie bez osłony, nie bez osłony, pomiędzy domkami, panowie.
Dobra, dawajcie, wycofujemy się pod te domki, coś, coś ogarniemy.
Oni jakby rajotkę chcieli chronić.
Yy, lepiej nie skakać chyba.
A może oni coś konwojowali tam?
Jesteśmy koło domku.
Chyba ta, bo tak wygląda, chronią to.
Ale co?
Ej, może by było to sprawdzić.
No ale na pewno mieli A P K, tak?
Tak.
No mieli.
Tak, Apek był, na pewno strzelał do nas.
No to jest o co walczyć, tylko pytanie.
Ale pod komendą stoją.
Tak,
Centralnie.
Wsiadają do radiowozu.
Pakują się.
Dobra, szykujcie się, może nas dojadą.
Ta, jadą na mnie.
Podjedźcie tutaj do nas i rozstawmy się tutaj po prostu.
Nie wiem, o co chodzi, co oni planują.
Rajotka podjeżdża?
Ucieka na Seula.
Spoko, to niech wieją, niech wieją.
Ty to oni coś wieźli?
Nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Naprawdę nie wiem, o co chodzi z tą rajotką.
Jadą na komendę.
O co chodzi z tą rajotką? W sensie, czy oni coś konwują?
Mi się wydaje, że po prostu była akcja, żeby...
Nie, nie kumam, o co chodzi z tą rajotką, nie? Może oni chcieli sprawdzić, czy tir będzie w stanie to wywrócić.
A widziałeś, gdzie Camacho wylądowało, jak fajnie było?
Ta, ta, ale totalnie przypadkiem to zrobiłem, naprawdę.
Mhm.
Włamie jeszcze... Nie, nie, wiem, wiem, wiem.
Tego się nie da już wyciągnąć.
Gdzie jest? Pokaż.
Dalej.
To Camacho tak ładnie poleciało. Tak pięknie. O cholera. I faktycznie się nie da wyciągnąć, ale chujowo parkujecie.
O cholera!
Kto kierowcą Camacho był?
Stary.
<laughs> Patrz, co oni zrobili.
Kurwa.
<laughs> Kurwa, zakleszczyło się totalnie.
Ja nie wierzę.
Ty bo mnie zepchniesz.
Ale was wystrzelił, stary. No.
Niechcący.
Oj, oj.
W sumie to nowe auto, no jedną osobę możemy przygarnąć.
Przypadkowo całkiem. No cóż, musimy znaleźć jakieś nowe auta.
Tir.
Miller, gdzie jesteś?
Ojej. Dziękuję wspieraczom za wspieranie kanału. A tu macie listę nowych wspieraczy. E, fajna, nie? Z- Zostań wspieraczem.